Cześć, z tej strony Ewelina Zabłocka. Witam Cię ciepło w podcaście Podróż do pełni życia, czyli w miejscu pracy nad sobą aż do głębi. Moja droga nie miała prostych początków. Wymagała ode mnie przejścia od narkotyków, alkoholu i prób samobójczych do zdrowego i świadomego życia. Od toksycznych związków do tych pełnych miłości i inspiracji. Od strachu do odwagi, od pustki do pełni. W tym podcaście skupiamy się na rozwoju osobistym i na uleczaniu tego, co boli. Tu zdajemy sobie sprawę, że każda pustka ma zadatki, aby przemienić się w pełnię. I, co najlepsze, to my mamy moc, aby tej przemiany dokonać i żyć pełnią życia. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Nazywam się Ewelina Zabłocka i jestem autorką książki pod tytułem Podróż do pełni życia. W dzisiejszym filmiku będziemy rozmawiać o wyrażaniu się w sposób autentyczny i otwarty. Co to znaczy wyrażać się w sposób autentyczny i otwarty? Oczywiście sprowadza się to do tego, w jaki sposób mówimy, w jaki sposób używamy naszych słów, aby to było otwarte i autentyczne. Aczkolwiek nie tylko. To wyrażanie się w autentyczny sposób, ta możliwość, umiejętność znalezienia słów, które są autentyczne i otwarte, które wykazują w autentyczny i otwarty sposób to, co czujemy tu i teraz, jest bardzo, bardzo głęboko powiązana z umiejętnością życia w sposób otwarty i autentyczny. Tak więc często, jeżeli nie jesteśmy w stanie wyrazić siebie w ten autentyczny i otwarty sposób, jeśli ta blokada jest jakby na naszym gardle, nie pozwalając nam wyrazić naszych słów, które pochodzą prosto z serca, to zapewne jest to też połączone z brakiem wolności, z brakiem wolności do życia w sposób autentyczny i otwarty, do brania życia tak o, z otwartą klatą, tylko wtedy ta klata jest taka troszkę zamknięta. Tak więc to jest temat, który mamy na dzisiaj i to jest również temat, który jest bardzo, bardzo bliski mojemu sercu. Ja osobiście zmagałam się przez praktycznie całe swoje życie z wyrażaniem siebie w otwarty i w autentyczny sposób. Zawsze, czy to jako mała dziewczynka w szkole, czy przed moimi rodzicami, czy jako też dorosła kobieta w pracy, w kontaktach z innymi ludźmi, zawsze czułam, jakby była jakaś blokada na moim gardle. Jakby słowa tak, były tam, była tam informacja, którą chciałam się podzielić, coś, co chciałam wyrazić od siebie, ale czułam, jakby te słowa były zamknięte, jakby moje gardło było zablokowane, moja klatka piersiowa, mój brzuch, jakby wszystko się blokowało w wielu, wielu momentach, kiedy chciałam mówić, chciałam wyrazić siebie, ale jednak przychodziły różne inne myśli, różne inne blokady, takie właśnie mentalne, emocjonalne, fizyczne, które nie pozwalały mi jakoś wyrazić się właśnie w ten autentyczny i otwarty sposób.
Tak więc, żeby podać Ci kilka przykładów tutaj, żeby łatwiej zrozumieć. Myślę, że zawsze się łatwiej rozumie wszystko, jak mamy te przykłady. I wtedy też zauważamy, jak my wszyscy jesteśmy podobni, jak my mamy wiele, wiele ze sobą wspólnego. Tak więc przykłady tego wyrażania się w autentyczny sposób mogłyby być połączone oczywiście z mówieniem publicznym, jako pierwsze co. Tak więc jako dziewczyna, młoda dziewczyna, gdy dorastałam, gdy tylko musiałam stanąć przed większą grupą osób, jak na przykład w szkole, na uniwersytecie, czy potem również w pracy, kiedy miałam stanąć przed grupą osób i mówić, wypowiedzieć się na jakiś temat, to zawsze, praktycznie zawsze przychodził do mnie ten strach, ta niepewność, dłonie zaczynały mi się pocić, zaczęłam się leciutko trzęść, mój głos po prostu był ściśnięty. Ten strach, który przychodził do mnie przez ściśnięcie również w brzuchu, w żołądku. Czułam, jakby moje wszystko się po prostu ściskało. Było jakby zamknięte przez ten strach i przez to nie byłam w stanie się wyrazić po prostu w sposób autentyczny i otwarty. Często też, jeżeli miałam mówić na jakiś temat, który nie był bliski mojemu sercu, co często się na pewno zdarzało podczas mojego studiowania ekonomii, <laughs> jako przykład. Kiedy chciałam mówić na temat, który tak naprawdę mnie nie interesował, który nie był bliski mojemu sercu, to właśnie ta blokada bardzo silnie się pojawiała. Ta blokada pojawiała się również wcześniej, kiedy jako dziecko musiałam udawać, kiedy jako dziecko musiałam ukrywać swoje własne emocje. Tak więc pamiętam jedne z tych pierwszych razów, kiedy moje gardło, powiedzmy, poczuło się zablokowane, to było, gdy byłam jeszcze malutkim dzieckiem, gdy moi rodzice się kłócili, co zdarzało się praktycznie na co dzień, a ja jako malutka dziewczynka krzyczałam, prosiłam, błagałam, żeby przestali, żeby przestali, ale oni byli tak po prostu w swojej kłótni, tak zagłębieni w swoją kłótnię, że mój głos po prostu nie miał żadnego znaczenia. Mimo że używałam go całą sobą, całym tym malutkim ciałkiem, to niestety ten głos nie miał znaczenia. Niestety ten głos nie miał siły, żeby przebić się przez te wielkie problemy. I wtedy to były te pierwsze razy, kiedy poczułam, że mój głos jest malutki, że mój głos nie ma siły, że mój głos jest bezwartościowy, bo i tak, nawet jeżeli używam go całą sobą, to on i tak nic nie zmienia. Później, jako troszkę starsza dziewczyna, już też weszłam w związek, który był toksyczny, w którym, powiedzmy, że mój głos był i fizycznie, i psychicznie, mentalnie, emocjonalnie, po prostu pod każdym względem jakby zamykany. I gdy ja sobie na to pozwalałam, na to zamykanie swojego głosu, nawet pomimo, że tak próbowałam dalej krzyczeć i wyrażać się i mówić, ale pozwalałam na to wszystko, pozwalałam komuś z zewnątrz blokować mnie, to wtedy ta blokada dalej rosła. Ten strach przed mówieniem, przed byciem sobą rósł.
I później wiele różnych, wiele różnych warstw się dokłada i tak każdy z nas ma. Każdy z nas, jakąkolwiek blokadę mamy dzisiaj w naszym dorosłym życiu, to ta blokada zaczęła się wcześniej. I co musimy zrobić, żeby pracować z tą blokadą, żeby pracować tutaj, w tym przypadku, nad znalezieniem naszego autentycznego, otwartego głosu? To musimy wrócić. Musimy wrócić do tych przeszłych zdarzeń, musimy wrócić do przeszłości, powiedzmy, i rozpakować te zdarzenia, spojrzeć na nie, przeżyć cokolwiek tam było, cokolwiek tam było, cokolwiek nie zostało wyrażone, cokolwiek ścisnęliśmy w sobie. Musimy tam wrócić, musimy na to spojrzeć i musimy to przeżyć z otwartością, z otwartością serca, dając sobie czas, dając sobie przestrzeń, a potem wyciągamy z tego wnioski, wyciągamy z tego naszą mądrość, naszą wewnętrzną mądrość, która po prostu nie może być sprowadzona do naszego życia przez żadne inne źródło niż to źródło w środku. Nie znajdziemy tej mądrości w żadnych książkach, w żadnych podcastach, w żadnych rozmowach z innymi. Oczywiście możemy otrzymać inspirację z zewnątrz, ale ta mądrość jest w środku w nas i ona pochodzi właśnie ze stawienia czoła, z zanurkowania w to, co było, z otwartością, z tą przestrzenią, żeby stawić temu czoła i potem dając sobie czas, żeby to wszystko przerobić, ta mądrość po prostu sama się naturalnie wynurza. Tak więc opowiedziałam Ci tutaj o kilku różnych zdarzeniach z mojej przeszłości. Oczywiście było ich o wiele, wiele więcej i nie ma sensu po prostu się we wszystko zagłębiać, to nie jest też powód tego filmiku dzisiaj. Aczkolwiek chciałabym, żebyś widział, że są zdarzenia w przeszłości, które nas uwarunkowały w taki, a nie inny sposób. Momenty, w których ten strach, który dzisiaj mamy, już miał jakiś zarodek. I potem te momenty się powtarzały, inne momenty, podobne momenty, może całkiem inne momenty, ale z bardzo podobnym uczuciem. Tak więc co musimy zrobić, jeśli pracujemy dzisiaj nad naszym uzdrowieniem, uleczeniem jakichkolwiek emocji, jakichkolwiek blokad, to musimy wrócić do tych momentów, kiedy ta emocja, kiedy ta blokada była aktywna w naszej przeszłości. Bez powrotu do tych rzeczy, jeżeli tylko fajnie sobie cały bajzel zamykamy w szafce, upchamy, zamkniemy drzwiczki na siłę, ale bajzel tam jest, nie spojrzymy na to. Oczywiście tego bajzlu nie uporządkujemy w żaden magiczny sposób. Jedyny sposób, żeby uporządkować nasz bajzel, to podejść do szafki, otworzyć ją, wyciągnąć wszystko, posegregować, zobaczyć, co jest niepotrzebne, co mogę wyrzucić, co jest potrzebne, co mogę złożyć ładnie i ułożyć sobie porządnie w szafce, wtedy zamknąć nasze drzwiczki. To jest jedyny sposób, żeby właśnie uporządkować, że tak powiem, nasz wewnętrzny bajzel, powiedzmy.
Okej, tak więc przechodząc do kolejnych punktów, chciałabym się z Tobą podzielić, jak zaczęłam rozumieć, że chcę zacząć używać swojego głosu w autentyczny i otwarty sposób. To zaczęło się dziać, jak praktykowałam jogę. Zaczęłam praktykować jogę i po prostu znalazłam w tej praktyce tak wiele uzdrowienia dla samej siebie, dla swoich emocji, tak wiele zrozumienia, tak wiele otwartości i autentyczności, która powolutku się zaczęła wlewać do mojego życia, że w pewnym momencie zrozumiałam, że okej, chcę mówić, chcę używać swojego głosu i wiem, że mój głos jest ważny, wiem, że mój głos ma siłę, tylko muszę ją w sobie znaleźć. A ta siła pochodzi właśnie z tego, gdy znajdziemy coś, co czujemy w sercu, że nam bardzo pomaga. Coś, co czujemy w sercu, że nasz głos jest tam po to, żeby to wyrazić. To wtedy mamy ogromną szansę, żeby właśnie znaleźć tą drogę do tego autentycznego i otwartego głosu. I każdy, po prostu każdy jest w stanie znaleźć tą drogę. Nawet jeżeli nie byłeś w stanie się wypowiedzieć przed ludźmi, jeżeli nie byłeś nigdy w stanie, tak jak ja, stanąć przed grupą osób i mówić z pewnością siebie, z otwartością. Nawet jeżeli nie byłeś w stanie mówić z otwartością do twoich bliskich, do kogoś, przy kim czułeś się mały w jakikolwiek sposób, to masz do tego drogę. Każdy z nas ma do tego drogę. Tak więc moja osobista droga była tutaj właśnie w nauczaniu jogi. W nauczaniu jogi nie tylko oczywiście, tak jak wiele osób z nas w dzisiejszych czasach może myśleć, że joga to te postawy, to asana practice, asana practice, praktyka asan, czyli tych jogowych postaw. Joga to cały styl życia, to cała filozofia życiowa. I po prostu, gdy zaczęłam się w to wszystko zagłębiać, uczyć się i doświadczać tego uleczania na wszelkich poziomach, na poziomie fizycznym, emocjonalnym, mentalnym, duchowym, to po prostu zrozumiałam, że to jest to, czym ja chcę się dzielić. To jest to, gdzie ja chcę aktywnie używać mojego głosu. I oczywiście to było kroczek po kroczku, ale jak zrozumiałam, że znalazłam to, czym chcę się dzielić, to zaczęłam po prostu to powolutku robić. I nie było łatwo, nie było łatwo. Było ciężko, bałam się, płakałam, czułam tą blokadę w gardle, po prostu bardzo często strach jakby paraliżował mnie. Ale w tym samym momencie wiedziałam, że chcę mówić, że chcę się dzielić, że chcę znaleźć swoją drogę, żeby jakby pootwierać te wszystkie blokady, jedna po drugiej. I to właśnie wszystko było początkiem tego otwartego głosu.
Do tej aktywacji, powiedzmy, tego otwartego, autentycznego głosu. Tak więc przejdziemy teraz przez kilka punktów, które tutaj przygotowałam. Punkty, które pomogą nam zrozumieć, jak możemy pracować nad swoją blokadą właśnie otwierania naszego autentycznego i otwartego głosu. Możemy mieć w naszym życiu wiele różnych blokad, które też możemy dopasować do tej właśnie struktury, o której teraz porozmawiamy. Może boimy się, może jesteśmy niepewni, może wstydzimy się, może nie kochamy siebie, może nie akceptujemy wielu różnych sytuacji, wielu różnych osób, samego siebie. Myślę, że po prostu możemy ten sposób myślenia dopasować do wielu różnych sytuacji życiowych. Tak więc zapraszam Cię do pogadania teraz ze mną tutaj na ten temat. A więc nasz pierwszy punkt, który tu przygotowałam, to jest zauważenie, określenie i zaakceptowanie istnienia swojej blokady. Bierzemy oczywiście dzisiaj przykład naszego głosu, ale przypominam, że możemy też pracować z innymi blokadami w podobny sposób. Tak więc pierwsze co, to ja muszę zauważyć, muszę zrozumieć, określić i zaakceptować. To jest bardzo ważne, zaakceptować istnienie danej blokady. Czyli tutaj, jeżeli ja będę odrzucać, że mam tą blokadę, że naprawdę boję się mówić przed ludźmi, boję się wyrazić siebie autentycznie, boję się być sobą przed innymi ludźmi. Jeżeli ja tego nie zaakceptuję, jeżeli ja sobie tego nie określę jasno i nie nazwę tego sobie w swojej głowie, to ja nie będę miała podstawy do pracy z tym. Bo jak mogę pracować z czymś, co nie jest dla mnie jasne, co nie jest dla mnie jasno określone, z czymś, co odrzucam, z czymś, czego nie akceptuję. Tak więc tym pierwszym punktem dla nas będzie zauważenie, określenie i akceptacja tej blokady, która tutaj, jako nasz dzisiejszy przykład, jest strachem przed mówieniem, strachem przed wyrażaniem siebie takimi, jakimi jesteśmy. I to nas prowadzi do drugiego punktu, którym jest świadoma decyzja, że wchodzę w proces usuwania tej blokady, że wchodzę w proces usuwania tej blokady. Tak więc musimy naprawdę zadecydować, że okej, ja teraz podejmuję tą pracę nad sobą i to jest praca, to jest proces, to nie jest coś, co się stanie hop-siup, ale podejmuję tą decyzję, że zaczynam ten proces usuwania tej blokady. Często szukamy magicznego rozwiązania, czegoś, co przyjdzie nam bardzo szybko, jakiejś magicznej tabletki, która pomoże nam pozbyć się wszelkiego bólu. Aczkolwiek ten drugi właśnie podpunkt, który teraz poruszam, uczy nas tego, że musimy zaakceptować, że to jest proces. Uleczanie zawsze jest procesem. Nigdy nie dzieje się tak hop-siup. Zawsze potrzebuje czasu, potrzebuje naszej świadomości i potrzebuje naszej woli, żeby pracować dzień po dniu, kroczek po kroczku, kawałeczek po kawałeczku.
Także jak już podejmiemy tą decyzję, że świadomie zaczynamy pracować nad usunięciem tej blokady, to podchodzimy do kroku numer 3, którym jest powrót do przeszłości. Musimy wrócić do przeszłości, musimy spojrzeć na nasz ból z przeszłości, musimy go przeżyć, pozwolić sobie przeżyć wszelkie emocje, które kiedyś ścisnęliśmy w sobie, które ukryliśmy, których nie wolno nam było przeżyć w tej przeszłości. Musimy pozwolić sobie je przeżyć, pozwolić sobie je poczuć, zaakceptować, cokolwiek tam było w tej przeszłości, cokolwiek się wydarzyło do nas i cokolwiek my zrobiliśmy w odpowiedzi na to, co się wydarzyło. I właśnie poprzez ten powrót do tej naszej przeszłości, poprzez to przeżycie tego bólu, poprzez tą akceptację, tu właśnie zaczyna się wynurzać, powiedzmy, z tego głębokiego oceanu ta nasza wewnętrzna mądrość. Tak więc to jest ta wewnętrzna mądrość, o której mówiłam, że każdy z nas ją ma. I to nie jest mądrość, powtarzam znowu, której możemy się nauczyć od kogoś, którą możemy wyciągnąć z książek czy z jakichkolwiek zewnętrznych źródeł. Oczywiście możemy otrzymać inspirację z zewnątrz, ale ta mądrość jest w nas. Każdy z nas ją ma, każdy z nas. I ta mądrość właśnie pochodzi z naszych doświadczeń. Jak możemy do tej mądrości dojść, do tej naszej własnej wewnętrznej mądrości? Poprzez powrót do przeszłości, rozpakowanie naszego bajzlu, spojrzenie na to, co nas bolało, na to, co było ciężkie, na to, co było trudne. To spojrzenie nie znaczy, że my mamy się babrać w tej przeszłości i wkładać nas samych do jakiejś roli ofiary, czy biedna ja, biedny ja. Nie, po prostu musimy wrócić i musimy spojrzeć. Musimy zobaczyć, co było, zamiast odrzucać rzeczy, które nas bolały, musimy stawić im czoła. Ale w tym samym czasie będąc świadomym, że to jest przeszłość, że to już minęło. Tak więc ja mam dzisiaj wybór. Mogę albo odrzucać moją przeszłość, mówić, że to nieważne, to już było, nie chcę na to patrzeć, ciach, gdzieś daleko za mnie. I wtedy ta przeszłość nie jest tak naprawdę wyrzucona, ona tam istnieje i ona dalej mnie ciągnie w dół, bo ja ją odrzucam. Jeżeli ja przestanę ją odrzucać, jeżeli ja do niej się odwrócę, spojrzę z otwartością i przeżyję, jakikolwiek tam ból jest, czy ja muszę popłakać sobie przez to, czy ja muszę pokrzyczeć, przeżyć złość, przeżyć frustrację, jakiekolwiek emocje, które tam były zamknięte, ja muszę je przeżyć, oczywiście, ale w zdrowy i świadomy sposób. Kiedy ja przeżyję te emocje, to ja wtedy mogę zaakceptować. Mogę zaakceptować cokolwiek tam się w przeszłości stało, cokolwiek przyszło do mnie i cokolwiek ja w odpowiedzi albo w reakcji tutaj dałam od siebie.
Jeżeli wyrobimy tą akceptację, która oczywiście również jest procesem, jeżeli ja jestem w stanie spojrzeć już na to wszystko, co było, z taką równowagą w sobie, z takim spokojem, że okej, to było, to się wydarzyło, ja popełniłem te i tamte błędy, zamiast myśleć, że och, ja popełniłam te i tamte błędy, patrzymy, okej, błędy były, ale no co z tego, no były, jak każdy z nas popełnia błędy, tak i my je popełniamy, prawda? Tak więc musimy je zaakceptować i wtedy przy tej akceptacji, jeśli już odpuścimy i wstydu, i strachu, i cierpienia, to wtedy, gdy to zaakceptujemy, że okej, było to, co było, ale teraz ja jestem sobą w dzisiejszym momencie, w teraźniejszości, ja nie jestem sobą z przeszłości, jestem tu i teraz, to wtedy właśnie ta mądrość wychodzi na powierzchnię. I to nas prowadzi do naszego kolejnego punktu, punktu czwartego, który już powolutku zaczęłam. Wchodzimy w tą świadomość, że ja jestem teraźniejszością, ja nie jestem przeszłością. Ja żyję w teraźniejszym momencie. Oczywiście przeszłość tam jest i jest częścią mnie i to jest totalnie okej. Ta przeszłość może dla mnie być ciężkim bagażem, który mnie ciągnie na dno, ale tak samo mogę po prostu odpiąć ten ciężki bagaż, zaakceptować go, powiedzieć dziękuję i płynąć dalej przez życie w teraźniejszości. Z całą moją mądrością, która pochodzi z tego całego bagażu, który tam w sobie miałem. Ale ja muszę wiedzieć, kiedy ja mogę zostawić bagaż i iść do przodu. Także ten punkt, świadomość, że jestem teraźniejszością, prowadzi nas do kolejnego punktu, który jest praktyka i też powiedziałabym świadoma praktyka tego, czego się boję. Czyli w tym momencie mówimy o wyrażaniu siebie w sposób otwarty i autentyczny. Jeżeli ja boję się, powiedzmy, mówić publicznie, jeżeli ja boję się rozmawiać z moim tatą, czy z moim partnerem, czy z moją siostrą, czy z kimkolwiek tam, z moim szefem, w sposób autentyczny i otwarty, to ja właśnie to zaczynam praktykować. To jest bardzo trudne, bo musimy zacząć praktykować to, czego się najbardziej boimy, co jest niekomfortowe. A więc tutaj właśnie podejmujemy tą decyzję, że ja zaczynam teraz praktykować to, czego się boję. Czyli tutaj moim przykładem, posługując się moim przykładem, to było okej, ja boję się mówić publicznie, tak więc zaczynam mówić publicznie. Zaczynam stawiać przed ludźmi i wyrażać siebie.
Boję się nakręcać filmiki może na YouTube. Tak więc zaczynam włączać tą kamerkę, siadać przed nią i wypowiadać się. Oczywiście to będzie droga, to jest proces, to nie jest coś, co stanie się od razu. Dlatego nie możemy oczekiwać od siebie, że jeżeli ja bałam się robić czegoś przez całe moje życie, że ja dzisiaj postanawiam, okej, zaczynam to robić, że wszystko będzie idealnie tak, jak ja bym sobie wymarzyła czy wymarzył, czy tak jak ja widzę innych ludzi, którzy są dla mnie autorytetem. Nie. Oczywiście to jest proces. I zawsze jak zaczynamy ten proces, to początki będą ciężkie. Będzie nam ciężko na początku wyrażać się przed innymi. Będzie nam ciężko znaleźć tą pewność siebie. Będzie nam ciężko znaleźć tą autentyczność i otwartość. Ale w tym samym momencie nie ma do tego innej drogi. Nie ma tamtej magicznej tableteczki, którą weźmiemy i siup, jesteśmy wspaniałym publicznym mówcą, możemy mówić przed milionami ludźmi, przed milionami ludźmi, przed milionami ludzi, bez żadnego stresu, bez żadnego napięcia, bez żadnego wstydu, bez żadnej obawy, czy ja jestem dobry wystarczająco, czy dobra, czy ja mam wystarczająco mądrości, świadomości w sobie, czy ja jestem wystarczający. Bez tego, bez tej praktyki to się nie stanie. Tak więc musimy zacząć. Musimy zacząć praktykować to, czego się najbardziej boimy i wtedy przez tą praktykę te wszystkie inne małe problemy naokoło też zaczną się powoli uzdrawiać. Zaczniemy stawać się bardziej świadomi samych siebie i przez tą świadomość samego siebie właśnie zaczniemy rozwijać coraz więcej tej akceptacji, otwartości, autentyczności i po prostu zaczynamy być coraz bardziej, coraz bardziej samym sobą. Oh, troszkę tego wyszło dzisiaj ze mnie, ale bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że mogłam się z Tobą dzisiaj tym podzielić, ponieważ kiedyś nie myślałabym, że będę w stanie mówić w sposób taki, w jaki dzisiaj mówię. Tak więc dziękuję Ci bardzo za Twoją obecność tutaj. Mam nadzieję, że znajdziesz ten filmik pomocny na swojej własnej drodze. Jeżeli ten temat Cię interesuje, porusza, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do przeczytania mojej książki pod tytułem Podróż do pełni życia. Ta książka to tak naprawdę moje bardzo szeroko otwarte serce i pisanie tej książki było dla mnie również wielką, wielką częścią mojego własnego procesu właśnie uzdrawiania swoich ran z przeszłości i stawania się sobą coraz bardziej. Tak więc dziękuję Ci raz jeszcze za uwagę. Ściskam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam Cię do komentowania, do subskrypcji i do podzielenia się, jak wychodzi Tobie Twoja własna droga właśnie do autentycznego, otwartego głosu. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.